W Pojezdowie mieszkała Feliksa Brygoła, Stanisław Brygoła i Janina Brygoła. Była wdowa, syn i córka. I druga rodzina była Ignacy Zdunek i Florentyna Zdunek i miały małe dziecko.
Czyli jeszcze raz, jakby można było, z Brygołów imiona.
Feliksa, matka, syn Stanisław i córka Janina.
I później jeszcze była...
Była, była córka Brygoliny, wyszła za mąż za Ignaca Zdunka. Miała córkę i, i tyle było, sześć osób.
Czy pan wie na przykład, skąd tutaj do Brygołów Żydzi trafili?
Skąd one przyszły? Trudno jest powiedzieć, ale mogły być przez zimę i do, do, sierp do sierpnia, do, do, lip, do lipca, bo ich nie były, to tu mogły się ukrywać. Mogły tu być. Zrobiły sobie kryjówkę, tak jak brat mówi, pod, pod oborą, wykopały, zabalsamowały. Pod stodołą była piwnica, ale wsyp był z, z podwórka i tam ich złapały. To było w lipcu.
I dopiero się wtedy wydało, jak Zygubek przyprowadził Niemców, to ja byłem tu w ogródku, bo tu nie tak dom stojał i przychodzi Niemiec i Judy? Ja mówię, panie, ja nie jestem Żyd. Mówię, mamo, dowód. I patrzę, a tu już jak może jakieś sto metrów od szosy idzie dwóch w pelerynach i miały na głowę te kaptury. I doszły. Jak już, a tu Żydy wyskoczyły z, z, z tego, z budynków i te ich zastrzeliły trzech, a trzy Żydówki uciekły. Co siedziały w kryjówce, to jak uskoczy, wyskoczyły Żydy, to te Żydówki się pytały, dopiero później jak tych wybiły, dopiero Żydówki wylazły i było słychać od razu tu, jak, jak płakały. A po, po tych Niemcy doszły, Florka i to wzięła Jaśkę i swoje dziecko na ten i, i dzbanek jakiś z wody i wyszły. I Niemcy ich puściły i one poszli może jakieś usły do stu metrów. I tutaj jak ten krzyknął, tak ich wróciły. Jak ich wróciły, to Florka od razu przed tymi Niemcami na kolana. I zaczyna to rękami machać i ten. <clears throat> I dopiero ten Niemiec, ten jeden wyjął pistolet, dał drugiemu i ten strzelił trzy razy. I później oddał mu i potem z powrotem wziął jeszcze, jeszcze raz strzelił.
A ty, tymi trzema strzałami w kogo strzelili?
No Jaśko to dziewczynka, dziecko i Florka.
Jaśkę, czyli Brygoło.
Córka Brygołówna to, tak. Bo ona i wzięła dwie, swoje dziecko i to Jaśko i wysły, posły, już, już Niemcy ich puściły te frontowe. Tylko tutaj ten, te dwóch to szły, a to se, no już nie będę, ten, i, i, a tutaj stąd, stąd krzyknął jeden i dopiero wróciły.
I co potem dalej się stało? Co, co tam się działo na tym? Chodzi o, o, o te miejsce, o te zabudowania. Co tam się działo? Oni byli zamordowani. Co dalej?
A byliśmy, zakopaliśmy ich i leżały do, do sierpnia, później przechowały ich do Kocka.
Poszliście tam, byliście tam? Ale w, zakopaliście Brygołowo, zakopaliście rodzinę Brygołów, prawda?
Tak.
I Żydów.
I Żydów.
I pochowane, nie ma nic. A jednego brakowało, Ignaca Zdunka, bo był mężem Florki. Jego nie było, nie, nie wiem. On mówi, że mnie się zdaje, że na drugi czy na trzeci dzień przyszedł. Rano, nad ranem. Słońce zeszło w górko, szedł przez, przez kolonię, karabin na plecach, ale najpierw był u sołtysa. Tak, takie były ja moje wieści. Żeby u sołtysa, poszedł do sołtysa, od sołtysa nie zastał, u Stasiaka, i szedł przez kolonię, wszedł do budynków, pootwierał budynki, pootwierał wszystko. Ojciec mi będzie palił. Trzeba przygotować wodę, bo mówi niedaleko, to jest pożar, to strzecha, to my trzeba mieć wodę przygotowaną. Wszedł na, na ten dołek, co tam były pochowane te, nachylił się, ja mówię, o, modli się. A on se podstawił karabin pod brodę, miał nie wypał. Nie wypalił mu, podniósł się, wziął karabin, poszedł na podwórko, bo z tego tytułu, że nie był wypał, łuska leżała, cały nabój leżał w tym miejscu, gdzie on stał. Poszedł na podwórko, przyszedł drugi raz, załadował, nachylił się, podstawił się pod brodę, strzelił, tylko czapka do góry frunęła. Wtedy się polecieli, zabity leży.
Czy pan wie, czy te, te Żydówki, te trzy kobiety, które się wtedy uratowały, czy one przeżyły wojnę?
Mhm. Nie wiem.
Nic o tym nie wiadomo.
Bo one tutaj były trzy dni i we, we, trzy, we trzy ich było. To jedna posła, dwie zostało i jak ta przyszła, tak gdzieś posły.
A pan mówi tutaj trzy dni, to gdzie, gdzie tutaj trzy?
U chrzestnej siostry za stodołą.
U pana?
Tak.
Po tym zamordowaniu?
Tak.
A, ale...
Po zamordowaniu Żydów.
I tu siostra im dała schronienie jeszcze.
To jest stryjeczna siostra.
Ale ona wiedziała, że tam są Żydówki.
No, wiedziała chyba, bo im dawała. Tak.
A jak ona się nazywała?
Kampa Władysława.
Kępa?
Tak.
I nie bała się, pomimo tego, że tutaj była wymordowana rodzina.
Panie, ludzie wszystkiego się boili. Ale co miały zrobić? A jeść się chce?
Pan pokaże mi więcej, gdzie to były budynki.
Tu stojała obora w tym miejscu. Tam stojał stary dom, jak tam te są, a o tu stojał nowy dom. A o tu za tyłu stojała stodoła.
A gdzie oni byli zamordowani wszyscy?
Florka to była zamordowana tu przed, sto, przed stodołą, że ten, i ta Jaśka, i, i to dziecko, a
Tutaj jak jest te pole, tak? Początek pola.
ta, słucham?
Tu jak początek pola jest.
O tu, o tu, o tu w tym miejscu gdzieś. A Brygolina to na podwórzu, gdzie i, i tylko mogę powiedzieć, że gdzie, le, gdzie leżały, po, leżały pod stodołą, tak.
A pan powie, Stanisław gdzie był zabity?
Na podwórzu o tu.
Gdzieś tutaj, tak? Tutaj stał kierat.
Tak, kokerata.
A jakbyśmy mogli zobaczyć, a gdzie są, gdzie są pochowani Żydzi?
To ja panu pokażę.
No to idziemy.
Tylko żebym ja się nie zmylił też. Dobra, idziemy. O tu jak to zielone żyto jest. To tu.
A na początku tego pola?
Tak, o zaraz pójdziemy. Ja, ja pokażę nawet w którym miejscu. O tu. O. Tu były pochowane. I tu kazał już pochować sołtys, a tam były pochowane brygoły.
A ta córka, którą cofnęli, to gdzie ona wychodzi? Jak ona wyszła z domu, to którędy ona uciekała?
A do drogi drogą szły w tamtą stronę.
I tam szła.
Tak.
A tu ktoś próbował ekshumować tych Żydów, tych ludzi, czy nie?
Nie. Żydów to nie.